piętnasta jubileuszowa edycja targów T S W. Na naszym stoisku można było zaobserwować tylko i wyłącznie innowacyjne produkty. Zachęcam Państwa do zapoznania się z produktem Rhizosum N Plus. Jest to mikrobiologiczny preparat, który służy do stworzenia własnej fabryki azotu na Państwa polu. Jest to innowacyjny produkt, ponieważ został zaprojektowany właśnie na potrzeby upraw, które rosną w polskich warunkach klimatycznych. Wyjątkowy szczep działa na trzech poziomach, nie tylko poprzez aplikację doglebową, ale również na poziomie oprysków nalistnych. Będzie wiązał azot z powietrza atmosferycznego i dostarczał go roślinom w formie amonowej. Jeśli chodzi o dawkowanie, dwadzieścia pięć gram na hektar, jedna aplikacja wczesną wiosną na początku sezonu, jak najbardziej skuteczny zabieg. Zapraszam Państwa do zapoznania się z ofertą firmy Agrosimex i do zobaczenia.